Za to odradzać się?
No możesz.
Nie powiem, on zapierdala. Popierdala tak szybko, że ja pierdolę. Ścianę rucha. Nieźle.
No wiesz, no. Każdy robi to, co... Każdy rucha znaczy to... O kurwa, co to jest?
Każdy rucha tak szybko jak może.
Jeszcze jeden klucz.
Bardziej miałem na myśli to, co lubi, ale no okej, też może być.
A, dobra, dobra, nie wiedział.
Nie uważaj.
Idź na chuj.
Idi na chuj, piździe na chuj.
Ej, wysłałem ci taki filmik, jak porozumieć się z Ruskami w CSGO. Bartek.
<laughs>
I tam gościu przedstawiał różne te...
Mam klucz. Ostatni.
No czemu on na respie jest?
Jest. Bo gwizdasz.
Siód. Siód. Do nogi, kurwa.
Siema.
Guziki szukajcie.
Co?
Guzików szukajcie, nie? W tych drzwiach.
Ej, tu nic nie ma przecież. Na exicie.
Tutaj mam jakieś drzwi.
Czemu Ivona nie czyta?
Rozpierdalane. Science.
Czekaj chwilę, już naprawiam. Dobra.
O, mam.
Klikajcie guziki, nie?
KP101. Sed. S.
Jak?
Od prawej strony idę.
Jak ja tu mam kurwa wyjść? Gdzie ja wlazłem? Gdzie mam iść? Chyba tak. Dobra.
KP101. Sed. S.
Idzie Klejter do was.
Dam trochę głośniej.
O, mam kolejny. CPU, CPU.
Dalej klikajcie te guziki, ja wychodzę. I przechodzimy grę szybko.
Kurwa, psiut tu mam. Psiuta mam.
I zostań tam na respie, nie? My będziemy klikać guziki.
No ja będę gwizdał tutaj, żeby przyszedł.
Bo tam sobie
Skurwysyn.
No, by przyszedł.
otworzyłeś.
Ej, tu są miski z wodą chyba do niego.
No to w ogóle przyjść nie chcę.
Idzie. Dobra. Gońcie tam, kurwa. Ale te niektóre pokoje są pojebane.
KP101. Sed. Zostaw like i subę.
Jak ja tu mam wejść?
Jeszcze klikajcie.
Ale kutas.
Kogo zabił?
Nie.
Ale kutas.
Aha.
Giga kutas.
Kutas duży jak moja noga.
Też mam dwa życia. Ej, to ty wziąłeś jakiś... Aha, ty wziąłeś hard.
Normal.
Albo normal.
Chyba, no normal.
No to... I masz bana.
No to masz ładne. Jak ja tu mam kurwa wejść?
Chuj, idę tam też szukać. Gdzie to jest? Gdzie to trzeba iść?
No, trzeba iść tam. I wtedy masz.
Na prawo.
Gdzie jest skurwysyn?
Jestem gej.
Siód.
Tam idzie psit. Do nóżki, chodź!
Kurwa nie.
Chodź, no, chodź, suczko.
A te pokoje są najgorsze z tymi. O, jest, no bo.
Zagwizdałem do niego.
Tutaj nie wiem, jak tu wejść. To weź sprawdzę. O, tutaj jest od razu. Ej. Tam jak idziesz, o, no.
Mi się ktoś.
No jak on mnie...
Dobra, ja spierdalam do Exita od razu.
Jest, kurwa. Gdzie on cię zajebał?
Nie wiem, właśnie on był tam przecież obok, nie, obok kapy, nie? Chyba.
Nie, obok ciebie był. Ej, nie otworzyło się.
Bo...
O, otworzyło się. Dobra.
Jest? A ty? Ej, on mnie przez ścianę zabił, aha.
Ja mam ostatnie życie teraz. Już więcej nie mam.
Ej, ale on mnie przez ścianę zabił. Ej, on mnie przez ścianę zabił, chłopie.
Aha.
Jebany.
Czajcie to? Nie wiem, stał przy twoim ciele jakby, ja wszedłem tam, gdzie ty do tego pokoju. Gdzieś przy ścianie on był. Przybliżyłem się do tej ściany i rozjebał mnie.
No. Dobra, to przechodzimy wszystko, kurwa, teraz jak możemy na maksa.
Nieźle.
I później przechodzimy tam, nie?
No, tylko ja nie mogę wyjść. Gdzie tu się idzie?
Dobra, już zrobione.
Nice, nice, good, good great job.
Good cock.
Kurwa, jak my teraz lecimy, nie?
O Jezu, tego poziomu to ja nienawidzę.
Tutaj po prostu trzeba iść.
Czy to... Nie, to jest inny, nie? To nie jest ta ośmiornica zmutowana.
Nie, nie.
Nie, to już było.
Black cock.
O, woda, woda. Chlup, chlup.
Weź biegnij kapa, a ja będę biegał i skakał i zobaczymy, kto jest szybszy.
Poczekaj. Czekaj, odpocznę.
Nie.
3, 2, 1.
Sprawdzę, czy ty jesteś szybszy. Jak skaczesz, to szybciej ci mana spada.
Nie, ty jesteś szybszy. Ja się męczyłem już.
Mana?
Nie mana, tylko tego. Stamina.
Szybciej się męczysz, no.
Chyba tak, no. Już się zmęczyłem, a ty?
Ja kurwa już 3 razy się męczę. Teraz trzeci.
A.
No to mamy zebrać?
Za tymi rurami mamy iść.
Mhm.
Rura. Rura musi jebać.
To samo chciałem powiedzieć.
No nie kopię.
Aha. I to tyle?
No.
O kurwa.
To jest ten chłop, który się boi świateł. No co ja włączyłem światło.
No. Ale nie oddalaj się, nie oddalaj się. Prawo, nie?
Lewej wtedy się trzymaliśmy, nie?
Ja się czuję jakbym grał z Slendytubbies.
Dobra.
Taki poziom był
Co to kurwa?
Nie, tutaj nie szliśmy.
w cave'ie.
Za chwilę zaginął. O. Z jedno życie.
To jest jesteś?
Chodź do nas, lepiej.
Jak się pierdolisz, to się nie odradzaj. <laughs> Wie w ogóle, co ten gość robi, nie?
Nie wiem, on mnie ostatnio tyle razy zabił. Grałem sobie sam.
No.
Kurwa.
Do światła.
I mi się ciemno. W świetle kampiłem i tak mnie napierdalał.
Aha.
Ej, tam jest. Tam.
Ej, no.
Się popierdala śmiesznie.
No lecimy. Jak on mnie zabił, to on później wyglądał jak ja, nie?
Kurwa. On mnie goni, ej!
O kurwa, on nas też.
Ale on jest głupi. Taki dosłownie default skin, tylko że cały szary.
Nie? Chodźcie tu, o kurwa.
Ej, zlagowało mi coś. Aha.
Chuj, zlagowało mi.
Pochodzisz w miejscu.
No wyjebało mi Robloxa.
Oj, karta.
Nieźle.
Nie.
Poszło, rip.
Nie. I on tak od jakiegoś miesiąca tak kurwa mam.
Ej, no jak?
Tym Robloxem kurwa.
You are dead. No big surprise, do you wish to respawn? Yes, do Robuxy. No kurwa, was coś pojebało. Oczywiście, że Robuxy. Nie no, spectate, spectate. Bartusz, are you gay? Ej, u mnie to są nuby normalnie. Problemy, dzwonią już, dzwonią.
Może wbiegniemy na niego.
O.
Kurde. Też ma ten wziął. To wychodzimy, nie?
Mhm.
O, zaraz przyjdzie. Zaraz przejdą, bo najebią.
To dołączy do mnie.
Jak mnie wyrzucili z Discorda, to znaczy, że mi neta włączyli.
<laughs> Co to jest jakiś Infinity?
<laughs> Dobra. Nie, weź to wyłącz.
A co to jest?
Nie wiem, jedno HP masz pewnie.
A to?
I są szybsze boty.
Tutaj masz jedno HP.
Skąd ja? Ja nie wiem. Dobra, daj norm, easy. Bo my nie jesteśmy koksami w tą grę. Easy.
N, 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 n.
Nie, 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 to ty robiłeś kurwa przez miesiąc. <laughs>
NNN? Nie, nie, nie lubię. Polar Gay Studio.
No Bartka wyjebało.
No dobrze, gdzie?
Bo chuj, próbujemy sami to zrobić.
Dobra, gdzie ty poszedłeś?
Prosto, tutaj.
Tak.
No ty idź gdzie indziej w ogóle jak chcesz. Po prostu, żeby to przejść. Bo my z Bartkiem jesteśmy daleko fuj.
No właśnie, bo będzie szybciej. A co my tu mamy zrobić? Odnaleźć po prostu wyjście?
No, no. Nie pamiętam, jak to wyjście wyglądało.
No i chodzi skurwysyn obok mnie. Kurwa, nie wkurwia ta stamina ciebie?
No. Ja się staram tak biec przez chwilę i wyłączyć.
Chwilę pobiegniesz i się męczysz.
O, u mnie jest chyba. Tak.
Ja jestem gdzieś daleko.
Neta mi włączyli.
Aha.
No.
Ja już kończę, no.
Dobra, my próbujemy tutaj przejść to.
No dobra.
Bez ciebie najwyżej trochę pogramy z tobą.
No.
No.
Nara.
No, cześć.
No, nara. Chyba mam.
Masz?
Chyba.
Mhm.
No mam.
Okej. A na którym wy levelu jesteście już?
Ja jestem na 15.
Mhm. A ile to jest ogólnie tych leveli?
O kurwa, tutaj musi biegnąć, fuj. Skipnij to. Tutaj musi biegnąć, chuj. 24 to jest.
O kurwa!
Ale głośno.
Ale głośne.
No.
Zajebało mnie.
Ja nie słyszę cię.
Ej, czekaj, ja to muszę ściszyć.
Ja cię kurwa nie słyszę. O, mnie to zabił.
Jezu, to jest takie głośne.
No to jakoś Bartek mi przeszedł. Ten poziom. Nie wiem kurwa jak to przejść.
Czy to jest ciężkie?
Ja włączyłem dźwięk teraz.
Tutaj idziesz, kurwa. Tutaj to przeskakujesz. Tutaj idziesz w lewo. No i mi się stamina kurwa skończyła. Znowu mi się skończyła. Dziwka. Tutaj kucasz. Tutaj idziesz w prawo. Tutaj idziesz kucasz, kurwa, od razu. No i się zablokowałem, kurwa.
To jest najcięższy etap.
No, to jest najgorsze. No nie, nie, zmęczyłem się. Leć, leć, kurwa, mnie zabił. Jedzie za tobą.
O nie, mnie też.
Ja pierdolę. To już się nie da.
W ogóle... No nie.
Nie wiem, jak to Bartek przyszedł.
Jak musisz kucnąć, to on już ci tak naprawdę na dupie siedzi.
Byśmy musieli mieć no limit, kurwa, stamin.
No.
O, albo tutaj nie skaczę. Tutaj od razu w lewo było, dobra. Męczę się powoli. Dobra. Ten dźwięk jest po prostu za głośno, kiedy się męczysz, nie?
No.
Kurwa! Tutaj kucę. O Jezu, zjebałem, fuj, mogłem przeskoczyć. Nie jest za mną. Umarłeś?
Nie.
Dobra.
O, zaraz chyba zdechnę.
Nie mów tak. Próbuj. Jesteś za mną?
No, no, no. No, dupa.
Dobra, patrz, jak daleko on jest ode mnie.
Czekaj, bo ja jakby widzę jego mordę tylko.
To spectate mnie.
A nie mogę w ogóle nic kliknąć, tylko widzę jego ten...
Aha.
Ej, on w ogóle przez ścianę przenika.
Aha. Kurwa, tak daleko to nigdy nie byłem. Powiem ci.
On normalnie idzie przez ścianę z tego.
Aha.
Czyli dlatego to jest takie ciężkie, bo jakby on był tak jakby cały czas za tobą, nie?
No.
To byś raczej dał radę. Ale tak o sobie zapierdala. Czyli to jest tak jakby po linii, ale po prostu ci przez jakiś czas skręca.
O kurwa. O! Ale ciasno tutaj. Kurwa. To się nie da. Po prostu. Dobra, dałem radę.
Aha.
Jak ci to przejdę, to będzie zajebiście.
No nie! Czemu mnie zablokowało? Dobra. Biegnę, biegnę jakoś.
Okej.
A to i co?
No ja właśnie nie mogę nic zrobić.
Widzę wyjście, widzę wyjście. Nie męcz się, nie! Nie teraz! Dobra, przeszłem. Nice.
Nice.
A, teraz są te kulki jakieś zjebane. Nie wiem, jak to przejść. Weź mi to pokaż, jak to wygląda. Chcę to zobaczyć.
Dobra.
No, coś takiego. Dobra, jebać. I to te kulki trzeba jakoś zrobić. To Bartek jakoś ogarnia. Pierwsza jest czerwona. A nie wiem, jak to Bartek ogarnia.
Czekaj, bo tutaj mam fioletową.
Ogarnę.
No.
Po kolei trzeba wszystko.
Aha, czyli ja nie mogę jej na przykład teraz podnieść.
No nie, tego się nie podnosi. Czekaj, czerwona.
Mhm.
To jest niebieska. Czerwona, niebieska. Szara? Druga szara? Ja pierdolę. Widzisz jakąś kulkę jeszcze?
Nie, tylko tą niebieską czy tam fioletową widziałem.
Niebieska. Fioletowa? Dobra, nie wiem. Możemy to zostawić później, jak będzie Bartek.
No.
<laughs> Bartek mądry. Tu gramy.
Właśnie nie wiem teraz. Czekaj, zobaczę, jakie są tryby.
Lub że na necie znajdziesz. A, dobra. Nie dodałeś mnie do znajomych.
A no, i ci muszę dodać.
Przyjmuj. No, przyjmuj mnie.
Czekaj, bo tutaj Bernard mi wysłał zaproszenie. A weź podaj twój nick.
Kapa. Kapa 2. Czekaj. Kapa 2 O 8.
No, i to tyle?
No.
Dobra, to czekaj. Ctrl C. Peoples. Ile osób ma taką samą nazwę?
No nie mam cię tu.
Czekaj, udostępnię ci ekran. Coś takiego.
Okej.
Czekaj, gdzie to jest mój nick? Kurwa, skomplikowane to.
Kapa i co tam jest, bo słabo czytam.
2 O O 8.
Aha, okej.
Ludzie, mój kod QR.
Okej, mam ciebie.
Dodałeś?
Mhm.
Mhm. Co gramy?
I właśnie nie wiem, albo Bee Swarma, albo coś innego.
Bisur jest taki kurwa nudny.
No.
Kup moje dziecko? Co to kurwa jest? Kup moje dziecko, jej.
Pokaż to.
I co? Aha, coś takiego?
No i sprzedajesz dzieci, no. Aha. Teraz jest.
I co, jak to wygląda? I chuj, dziecko mam ze sobą. I co tutaj trzeba odpierdalać?
Sprzedajesz dzieci.
Mogę więcej z tego zampikować? No kurwa. Co to wygląda tu? I chuj.
Aha. Aha, bo to czekaj.
Aha, ty możesz jeszcze dać kurwa coś i chuj.
Sprzedajesz coś i po prostu za to dostajesz robuxy, a do autora idzie 70%.
No. Ile dzieci, patrz kurwa.
O kurwa. Rodzina wielodzietna.
Nie, mogę więcej ich dojebać.
Szkoda, że nie ma Equip All.
Ej, było to byłoby spoko. 15 max.
Mhm.
Rodzinka.pl.
O pierdolę, armia.
<laughs> Czemu to nic zrobić nie mogę? Co to kurwa? No spierdalajcie.
Aha. Buy my kids. Nie no.
Nie, coś ciekawego kurwa.